Zawsze przekazuję dobre rady. To jedyna rzecz, jaką można z nimi zrobić. Nigdy nie przydają się temu, kto je daje. Oscar Wilde. W czasie, gdy piłem, wiedziałem wszystko. Znałem się na wszystkim. Zawsze wiedziałem, że ktoś coś robi coś źle i potrafiłem to wskazać. Nie, żebym potrafił zrobić lepiej, ale potrafiłem wykazać, że ów ktoś się myli. Robi źle. Nie w ten sposób, co trzeba. Po prawdzie, rzecz w tym, że to nie była moja wersja. Nie taka, jak ja chciałem. Nie taka, jak wydawało mi się, że powinna być. Albo nawet tylko chodziło o to, że nie podobało mi się, że ktoś umie więcej niż ja. I to wystarczyło, żeby kogoś krytykować. To nie reakcja uciekaj albo walcz, raczej zaatakuj, żeby odwrócić uwagę. Nie chciałem, żeby ludzie wiedzieli, że czegoś nie wiem, nie umiem. Uważałem to za słabość. Uważałem się za gorszego. Moje poczucie własnej wartości leżało na łopatkach przez długi czas. Zbyt długi. Teraz unikam udzielania rad. Staram się dzielić doświadczeniem, siłą i nadzieją. I umiem się przyznać, gdy czegoś nie wiem lub nie umiem.